Zadanie 11, matura 2018, poziom podstawowy, maj. Dany jest ciąg określony wzorem. Ciąg ten jest. No i tutaj mamy odpowiedź arytmetyczny, geometryczny i pytanie o różnicę. A zatem musimy odwołać się tutaj do definicji ciągów i arytmetycznego, i geometrycznego. Pamiętamy, że a n plus 1, czyli wyraz następny w arytmetycznym, to jest an plus r. Z czego można by było wyciągnąć, że r to się równa an plus 1 odjąć an. W takim razie możemy te dwa wyrazy od siebie odjąć i zobaczymy, czy wyjdzie jakaś liczba, która jest tutaj podana. No to lecimy. Wyznaczymy sobie an plus 1 najpierw oddzielnie. To będzie dokładnie 5 odjąć 2n plus 1 przez 6. I to jest 5 odjąć 2n odjąć 2 dalej przez 6. Czyli tak naprawdę to jest 3 odjąć 2n przez 6. No i teraz podstawiamy do definicji r, czyli mamy 3 odjąć 2n przez 6 odjąć. No i tutaj 5, w sumie to można zrobić na jednej kresce łąkowej, dlatego zrobimy o tak, hop, hop, no bo tutaj też jest szóstka, więc hop, zrobi się jedną kreskę, będzie szybciej. Czyli mamy tak 3 odjąć 2n, to niestety trzeba przepisać, odjąć 5 plus 2n, hop, przez 6. No i to się redukuje i tutaj mamy minus 2 przez 6, czyli w sumie minus 1 trzecia. No i patrzymy na odpowiedzi. I jest, czyli odpowiedź A.